Coraz mniej nielegalnych migrantów próbuje dostać się do Europy. W pierwszych 4 miesiącach 2025 roku odnotowano spadek liczby migrantów próbujących nielegalnie przybyć do Unii Europejskiej o 31% w porównaniu z danymi z zeszłego roku. Największy spadek zaobserwowano na szlaku Bałkanów Zachodnich. Centrum Polityki Europejskiej powiedziało Euronews, że może to być spowodowane trudnymi warunkami zimowymi i zwiększoną ochroną granic przez kraje bałkańskie, a także upadkiem reżimu Asada w Syrii. Próby przekroczenia granicy znacznie spadły również na dwóch ruchliwych szlakach wodnych. Szlaku zachodnioafrykańskim, który łączy Senegal, Gambię i Mauretanię z Wyspami Kanaryjskimi, oraz na szlaku zachodnio-śródziemnomorskim, biegnącym z Afryki Zachodniej przez Algierię i Maroko do Hiszpanii. Trzeci największy spadek, wynoszący minus 26%, odnotowano na szlaku środkowo-śródziemnomorskim, który prowadzi głównie do Włoch z Nigru i Libii. Jak dotąd najbardziej ruchliwym szlakiem w tym roku był wschodni region Morza Śródziemnego z ponad 9000 prób przeprawy, głównie z Afganistanu, Egiptu i Sudanu. Jednak jeszcze więcej osób próbowało nielegalnie przedostać się z Europy kontynentalnej do Wielkiej Brytanii.